Hola, muy buenas, cześć, witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu Język hiszpański przed wyjazdem na wakacje. Tutaj Paulina Piecyk, pomagam innym komunikować się w języku hiszpańskim. Robię to 100% online'owo i robię to po to, abyś to Ty mógł wyjechać na swoje wymarzone wakacje lub po prostu kiedyś przeprowadzić się do Hiszpanii. Dzisiejszy odcinek jest w temacie idiomas, czyli jak zapytać kogoś, jakimi językami mówi. Preparado? Preparada? Empezamos! Pamiętaj, że do odcinków językowych możesz pobrać kartę pracy i zobaczyć wszystkie wyrażenia, które tutaj używam, jak i również wykonać ćwiczenia. Pytanie o języki. Oczywiście, tak jak zawsze, nauczymy się całego pytania i całej odpowiedzi po to, żeby przemycić jak najwięcej gramatyki. To pytanie zawiera dużo ciekawych elementów, stąd też uczymy się go na pamięć w całości i w całości odpowiadamy. Pytanie brzmi: ¿Qué idiomas hablas? ¿Qué idiomas hablas? Ale wersja bardziej naturalna. ¿Qué idiomas hablas? ¿Qué idiomas hablas? Repite. ¿Qué idiomas hablas? No właśnie, teraz musisz zadać sobie pytanie, jakimi językami mówisz. Ja przedstawię Ci tutaj trzy języki, którymi możesz mówić. Domyślam się, że pewnie nimi mówisz, ale przedstawię Ci to w takiej formie, żeby dorzucić do tego też różnego rodzaju określenia. No ale zaraz, zaraz, pewnie zadasz mi pytanie, Paulina, ale halo, skąd ja mam wiedzieć, jak się mówi polski, jak się mówi hiszpański, jak się mówi angielski? To zapraszam Cię do mojego odcinka numer 20. Tam uczyliśmy się narodowości i wszystkie narodowości męskie przeważnie są też językami. Jeśli uczyliśmy się narodowości polskiej, hiszpańskiej, angielskiej, to jednocześnie uczyliśmy się nazwy danego języka. Przypomnijmy sobie w takim razie cztery podstawowe języki. Zaczniemy od naszego, polski. Jak będzie polski? Polaco. Przypominam, narodowość, jeśli chodzi o Polskę, to była Polaco, Polaka, więc wykorzystujemy sobie słowo Polaco i mamy tutaj też język polski. To samo będzie z językiem angielskim. Narodowość była inglés, inglesa, czyli słowo inglés to nic innego jak język angielski. To samo będzie z hiszpańskim. Español, española, czyli język hiszpański to dokładnie español. I czwarty język, niemiecki. Jak będzie? Narodowość była aha, aleman, alemana, czyli język niemiecki to aleman. Czyli mamy już jakieś podstawy do tego, jak odpowiedzieć, jakimi językami mówimy. Oczywiście, jeśli mówisz jeszcze jakimiś innymi językami, to po prostu znajdź je w słowniku, znajdź, zobacz, jak się nazywa dany język, w którym mówisz. ¿Qué idiomas hablas? Odpowiedź będzie hablo significa mówię. Hablo polaco. Hablo inglés.
Hablo alemán. Hablo español. No właśnie, ale jak podkreślić, że na przykład język polski to jest nasz ojczysty język? Możemy powiedzieć w taki sposób. Polaco es mi lengua nativa. Hablo inglés muy bien. Hablo español un poquitito. I tak, uwierz mi, nawet jeśli jesteś ze mną przy tym odcinku i zrobiłeś robotę od samego początku i przećwiczyłeś wszystkie te rzeczy, które nauczyliśmy się do tego odcinka, to możesz spokojnie powiedzieć, że hablo español un poquitito, czyli mówię troszeczkę po hiszpańsku. Tak, potrafisz się już przedstawić, potrafisz powiedzieć, ile masz lat, potrafisz powiedzieć, skąd jesteś, potrafisz powiedzieć, jaki masz numer telefonu i wiele, wiele innych rzeczy. Stąd też dla Hiszpanów to oznacza, że hablas un poquitito. No to co? Posłuchajmy jeszcze raz tego pytania i odpowiedzi. ¿Qué idiomas hablas? Powtarzaj za mną. ¿Qué idiomas hablas? Hablo inglés muy bien. Polaco es mi lengua nativa. Hablo español un poquitito. Wszystko masz na karcie pracy. Możesz przećwiczyć sobie tamto pytanie i odpowiedzi. Ja namawiam Cię do tego, żebyś powtarzał to pytanie przez ten tydzień, ponieważ w następnym tygodniu będzie kolejne pytanie. ¿Qué idiomas hablas? Hablo polaco, inglés y español. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że uda Ci się zapamiętać to pytanie na ten tydzień i będziesz je trenować. To pytanie kryje w sobie wiele fajnych elementów. No i uczymy się od razu odmieniać czasowniki, bo pytanie jest, jakimi językami mówisz, a odpowiedź jest mówię. Muchísimas gracias. Hasta luego.